Tak samo. A tu się historia powtarza. Z Litwy przyjechali, z Litwy.
No. Mamy? Trzy, dwa, jeden, rura!
Się budzi ze snu. Duży tompoz w dużym aucie. Silnym aucie. Nawet go ciągnie. Ile tompoz waży?
Sześćdziesiąt siedem.
Razy cztery, bo cztery buty. Dajesz, misiu, dajesz! A se harknął. Chyba jeszcze się nie dobudził do końca. No jak z Solca Kujawskiego nalał, to jak to ma jechać? A gdzie tu w Tesco kupił ten najtańszy? Pięknie. Nie ma to jak do J D M-a nalać Solca Kujawskiego.
W nocy przyjechał, po cichu przelewał.
Zaraz będzie popcorn z rury wydechowej. No napędź te cztery kółka, napędź, no. Po co dali taki napęd? Chyba bym cię przegonił. Lekki dymek. O, żarówka spalona w J D M-ie, ale lipa. Bujaj, bujaj to cielsko, bujaj, bujaj, bo nie skończymy dzisiaj. Ale jadą w ogóle poważni, nie? Miny mają takie, jakby na konferencję jechali. Państwo w białym misiu.
Dobrze. Powiedziałem mu w ostatniej chwili, żeby nie jechał do przodu na skróty, tylko ten.
Dojeżdża. Pięknie. Ciśnij te dupy, ciśnij, ciśnij, ciśnij. Pięknie.
Wszyscy przyjechali?